Witam Was bardzo serdecznie, słuchajcie, no plany były szerokie. Goście, treningi, wyjście w miasto, zwiedzanie. Bardzo szeroko, nie? A niestety skończyło się, że mnie poskładało. Ale to nie znaczy, że zostawię Was bez pewniaczków na najbliższą galę KSW, kochani. Także chorobowe pewniaczki dzisiaj zaczynamy. Pierwszy pojedynek, który typuję, to starcie Koziorzębski i Meka i niestety, oczywiście niestety dla reprezentanta Polski, typuję tutaj Norwega. Mimo że już po czterech porażkach w UFC z fajnymi rywalami, to doświadczenie nie do przecenienia. Mój typ, dwójeczka, Emil Mek. A jakby co, to zdróweczko przybijam z wami teraz tym francuskim lekiem uzdrawiającym Theraflu. Kolejny pojedynek to starcie Anity Bekus z Bagiszwili i z ostatnio zawsze stawiałem przeciwko Anicie i psuła kupony, nie? To tym razem stawiam na Anitę. Chorowanie ma też swoje dobre plusy, bo można na przykład wziąć książkę do ręki i albo jak się jest Jurasem, to pograć na PlayStation, nie oszukujmy się. Książka może na chwilkę jeszcze poczekać. Słuchajcie, Michał Kita Stosic, mój typ. I teraz uwaga, po 3,50, zastanówcie się, czy chcecie go na kuponie, że pojedynek skończy się w drugiej rundzie. Mam jakieś dziwne przeczucie, że tak faktycznie może być. Obaj waga ciężka, pierwsza trochę na badanie, wielki rewanż, a w drugiej pójdą piecem i skończy albo jeden, albo drugi. Dobra, zastanawiam się teraz, co ja mam popykać. Może Valhalla. Mamo, chodź, chodź mamo, będziemy typować starcie. No chodź tutaj, o może duszenie! Ciekawe, czy w starciu Janikowski z Bresem będą duszenia, nie? Chyba nie będzie duszeń, chyba będą pięści. A kto skończy kogo? Nie wiem. Stawiam tutaj, że walka zakończy się przez KO lub TKO. Mamo, dobra, odklepałem, pusiu. Ostatni starcie, który typuję, to starcie Kęsika z Romanowskim i mimo że kategoria wagowa 84, że Kęsik będzie tu zdecydowanie wyższy, to tak jak w ostatnim starciu z Grzebykiem, typuję tutaj Romanowskiego, 1,85 godny kurs. Słuchajcie, tak pomyślałem, tutaj trochę psa, tutaj trochę leków, tutaj trochę PlayStation, tutaj trochę książki, a i tak wszystko kończy się, że będę sobie układał Lego. Życzę Wam zieloności na kuponach i mam nadzieję, że będziemy się jutro bawić na gali KSW.